Siema, co? Nie wiem, co się dzieje, jest nowy sezon Fortnite. Patrzcie. Patrz na to, co tu się odwala. Nie, lodzik! Nie! Co to jest? List się odwalił. Co? O kurde. Ja myślałem, że to jest gra. Dobra. Gamer, gamerowa rzeka. Ciekawe w ogóle robić film. W ogóle ta gamerowa rzeka. Ja nie mogę. No. O kurde. Ej, kurde. Ja chyba powracam do Forta. Co jest? Ej, teraz serio tak Fortnite wygląda, będzie wyglądać? Ej, to jest, to jest trochę jak ten update, gdzie były te tiltedy takie nowe, wiecie? Takie nowe rzeczy. Co? Nie, serio są takie mechanizmy? Co to jest za Nowe samochody. Nowe samochody, dobra. Nowe motory! Motory! Motory z boostem! Motory z boostem! Czekaj.
O kurde. O kurde. No już jaki szybki zabijać. Halo, Ksawery? Oh my god!
Się odwaliło, typy. Jakieś rzeczy dostałem ostatnio w ogóle.
Tak, goto, a nie!
Jakie rzeczy? Nie wiem, co tu się odwala.
Mara, alo.
Dobra.
Ej, dobra!
Co jest? sto fałdolców dostałem!
Chłopie, ja to...
Czekaj, mu muszę... O, dobra.
Bad walk down, facing with that heater. The devil under your feet, on your way to Right foot creep, ooh, walking with that heater.
Zadzwonię do mojego kuzyna. Krzysiu, ja cię teraz nie... O, dobra.
Catch 'em bad, walk down, facing with that heater.
Siema. Dobra. O, dobra, dobra, jest. Ja chcę karnet.
Ja też chcę, a ja kupię tyle.
Dobra, mój, mój faworyt na razie to jest e, R N...
dwadzieścia.
Co?
Więcej. W tym odcinku nasi podstawowe to dwa
No tak, tak, bo co sezon... Bo co sezon się chyba e, tańsze są fałdolce. Czy tam co rozdział?
To nie to pierwszą rozdziale.
U mnie wszystkie są nowe. Jakie ja mam lagi! I be on on is a when I see you body pie, so not to my honey, let not no many high, I see you body tight. Co to jest?
Inne.
Widzicie, jakie ja mam lagi? O kurde. O nie, już nie mam lagów. A ja mam. Bernarek, Nanak, Dobra. Ja nie wiem, co tu się odwala. Typy! Jeśli pod tym odcinkiem wbijecie <laughs> pięć lajków, to robimy kolejny odcinek z Fortnite'a, ok? Możemy się tak umówić. Nie? Okej, no to, no to trzy lajki. Nie? Dwa lajki. Okej, dzięki. Na dwa lajki się <laughs> zgadzamy. A co jest? Co jest? Co to jest? Sorry, że teraz wam bębenki w uszach pękają, ale co to jest? <laughs> Mo- mój faworyt. E, moja e, ulubiona miejscówka to jest właśnie ta. Wy to widzicie, jakie ja mam lagi w ogóle. E,
Przerobiony na odcinek, a ja mam cztery F P S, mam ciul lat. O, dobra.
ja też. <laughs> Ja mam dziesięć F P S-ów pomocy.
Ja mam pięć F P S.
O kurde. Dobra, mam pięćdziesiąt F P S-ów, czterdzieści, trzydzieści, kurde. dwadzieścia, dziesięć. Nie, pięć F P S-ów. Dobra, nie, mało mam F P S-ów.
Ale mam lagi.
Ja też. My chyba tego nie wygramy. Jeszcze, jeszcze kill-off mi się zbugował.
Nie,
O nie, oni mnie już biją. Ja nawet broni nie mam, ja mam tylko kill-off. Kill-off to nie broń. A! Tylko spróbuj. A! No jak? Co za cheater?
Kuba,
No dobra, tylko...
To druga miejscówka.
Gotowość.
Mega za miasto.
Ustawienia, ja muszę zmniejszyć ustawienia graficzne.
No mam robię, teraz nie. Ile to karta to
E, kurde.
Ja forma tylko
No, typie, powracam. <laughs> Powrót DAKIXa. Nie zmienia faktu, że ja mam lagi. Ja nie mogę. Wy widzieliście jakie... Bo ej, napiszcie w komentarzu, co zrobić, Polacy oczywiście, albo sobie przetłumaczę. Co zrobić, uh, please guys, uh, co zrobić, żeby uh, ustawienia zmienić na, na dobre. Dobre ustawienia, żeby mieć. Good uh, ustawienia. Good this good. What good this? Lag, no lag, please. Uh, for this. What's this? Nie wiem, jak to jest po angielsku. What's this? Ah, ah. Have you got, have you got, have you, my god, oh my god. Dobra. Słuchajcie, to co się tu odwala, to jest jakieś nie do pojęcia, nie? Um, Okej. Je, jakie lagi? To nie do pojęcia jest, nie do pojęcia, nie do pojęcia jest. Moja, to jest moja ulubiona miejscówka.
Nie, tam nie lecimy, bo tam będzie zombie.
Ja wiem, ale moja, to jest ogólnie...
Tak średnio, bo tam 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 średnio.
Ej, to...
Bo, bo to miasto, a teraz jeszcze tam tylko to krzywiono wieża. To jest tylko tak, no, tak to nowe kilka.
No te, w ogóle to są takie nowe tiltety, rzeczywiście. Ale to jest moja ulubiona mapa. To jest moja ulubiona mapa, my favorite.
Mega miasto.
Co to jest? Nowa skrzynka! A nie, dobra, to jest jakaś łódka. Ha! Pomyliłem łódkę skrzy- ze skrzynką.
O! O, Jezu, ej, dobra. Lama! Ale lama na miejscówce. Ej, mamy lamę na miejscówce,
On to... Wygrywa...
Mamy lamę.
No to wygrywamy.
Lama, lama, ja ją
Dobrze! Czekaj, ja się napiję tego.
Mam S M G.
Tylko tu lecą. Dobra, dobra. Ale dobra.
A! Nie ma broni.
Zero, zero. Ściągnęłam się na kolejną.
Ja cię mogę tutaj... O.
Dobra, nie.
Czekaj.
A ja widziałam customowe bronie. I drugi karabin.
Ej, dasz mi? Jaki, jakąś broń, bo ja mam tylko jedną. O, dzięki. Um, w zamian czego...
Słuchaj.
Dobra. Tam jest kolejny.
Kurwa, ale ten się
Dobrze. Mam jednego killa. Ej, pokaż mi.
Takiej nie było. Nawet nie w drugim rozdziale.
Bez ja... Ej, weź. Ej.
Masz pompę, masz pompę.
Weź to, co ci, ci zaznaczyłem. Są nowe perki! Wzmacz...
Dobra, to
Dobra. Dobra, mam pompę. Nie, to... Ej, takie nie było. T tak, taka była... Taka, taka pompa była. Nie, to jest... Czekaj, to nie jest pompa, to jest strzelba bojowa. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Ona była wtedy, kiedy był Tony Stark. Dobra, stare czasy Fortnite. Yy, ale była taka broń, tylko że tylko w wersji niebieskiej, a takiej to chyba nigdy nie było. Chyba że na jakimś, nie wiem, trybie. Nigdy.
To myślałam, że to nowy item, ale nie miałam.
Nie, to, to nie jest dobre, to, to nie jest.
Znowu Alexa.
No, to nie jest nowy item.
Tak.
Nie, po... Nie, pokaż!
No czternaście bije.
Pokaż tacticala. Pokaż. Poka, poka.
To nie jest taki wyglądem podobnie.
O!
Wyglądem podobnie, słuchaj.
Ej, czekaj, czekaj, ej, daj na chwilę przetestować. Bo jeśli to bije tak jak tactical, ej, wyrzuć to na chwilę. Ej, wyrzuć to na chwilę. Dobra. Zobaczmy. Tak! To jest tactical!
Ale kurwa.
No dobra, mam y, tego, zieloną wersję. Ej, my jesteśmy tak podrajani. Dobra, je, jeden, jed, jedna osoba ma tą pompą na daleko i tą pompą, a jedna ma wolną.
No, a tutaj ona, ta ryba daje chyba czterdzieści kebab.
Okej. Ej, my w ogóle tyle zbieramy. Mam perka.
Zobaczmy, jaki.
Czekaj, masz, masz kilka chleb.
Mam.
Znajdź na stronę chlebosok każdej od...
I teraz... Teraz masz nieskończonego sprinta.
Patrz! To jest zabawa z rozdziału trzeciego sezonu drugiego.
Stare czasy, stare czasy. Siema.
Uwielbiam. To jest mój faworyt. To jest ostatni.
Faworyt.
O, zielona ta pompa.
M- mój ulubiony sezon. To jest mój ulubiony sezon. Ej, chodźmy do strefy.
Pojawiło się!
Gdzie? Pokaż, pokaż.
Co to jest?
Ej, mogę? Na chwilę? Ej, daj mi na chwilę zobaczyć. Dzięki. Ej, to jest katana! A! Nie, sorry! A! <laughs> Ej, co jest? Co jest? Ej, tu są jakieś super ataki. I to się odnawia. Czekaj, daj mi przetestować. No, proszę. Dzięki. Co to jest?
A co to jest?
Co to jest? To jest nowa O P broń, która... Wró- powróciło! Powróciło!
Czekaj, ja mam chętniące.
To powróciło! Bani... Bani Kosłona.
Ej, to, to, ej, to, dobra, ja mam to. Ja mam klucz.
Najlepszy sezon.
Coś nowego.
To jest najlepszy...
No bo tak, ale tak naprawdę to, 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 bo są nowe rzeczy. Nowe rzeczy, każdy tak pewnie.
No. A, kolejny, tymczasem kolejny sezon. Nie, tamten nie był aż tak dobry. Ten jest najlepszy. Dobra. Ej, jak ja jestem... Jaki... Zoba, zoba na to. U. Pa, pa. Ale to, ale to się odnawia, to się odnawia.
Ej, ale beka by było, gdyby to by można było zabijać twoje teammate.
Mam dwa kluczyki.
To ja nie oglądam.
Czekaj.
Ej, dobra.
Możemy iść do strefy.
Okej. Ej, w ogóle tym się szybciej idzie, zobacz. Ale szybko tym się nawala. Ej, to jest moja ulubiona broń. Ona będzie usunięta. Ona będzie usunięta. Taka tam jest yy, zbyt O P. Nie można tym zbierać, nie można tym zbierać farmy, szkoda. Ej, zobacz na to, jakie zbagowane drzewo. Ej, zobacz, jak kataną się rozwali to drzewo, to zobacz, co się stanie. Chodź.
Ja też mogę. Zresztą nie tak
Zobacz, zo zobacz, zobacz, zobacz na to.
tak sobie.
Zobacz na to, co się dzieje z tą kłodą normalnie. Czekaj! A, dobra. Co? Nie. <laughs> Mogę sprinta? A jak się y, boosta dodawało? Ej! Ej! Tutaj pod spacją można driftować! Zobacz na to. Ała. O kurde! Dawaj, chodź, zobacz, jakie drifty tym można robić. Idę, chodź. Panato, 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 czekaj. O kurde. Ała. Coś się. Chyba typy. Mam kolejnego perka. Ja mam już drugi. Dobra. Ej, panato, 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 co? Jaki drift jest? Czekaj.
Ej, dawaj,
O kurde! Ej, co? Ała! Ała! Wiem, na mnie też. Ała! Do... Dobra, są nowe, są no... Dobra. O kurde. Pana to jak można na jedno kole jechać. Idę!
Nie da się tu mieć. Idę.
Ej, dobra, to chyba tam dało.
Typy. Ja! Nie dasz, ale skąd takie ekipy? Dobra, dobra. A co to jest? Nie, nie idziemy nigdy w życiu już na tę miejscówkę. Ej, a może dlatego, że ty masz koronkę i ty masz dobrych graczy? Nie wiem. Tak. O, dzięki. Dobra, dawaj do lobby w takim razie. Ja nie mogę, ten sezon jest kozacki. I typ się chwali dziesięcioma złotami. Dużo, bardzo. Dobra. No to taki casualek, no ej, ej, umiesz stworzyć casuala? Mhm, dobra. W ogóle jak moja mama przyjedzie ze sklepu, nie? Jezu, Jezu. O dwudziestej drugiej moja mama w sumie wróci. Szkoda, bo yy, pewnie przy, przywiezie jakieś chipsy i będzie ok. Dobra, robi wrażenie! Dobra, yy, to, to po tej rundzie idziemy <laughs> jeden na jeden. Na pewno przegram, ty tryhardzie. Jakim cudem w ogóle ja gram od y, w sumie początku drugiego rozdziału, a ty, Krzysiu, grasz dopiero o, od trzeciego rozdziału. Co?
A ja może masz szansę lagi przecież.
Aha, no w sumie. Ej, dobra, ale teraz będą nuby. Zobacz, oni mają bambiki.
Lecimy tu.
Gdzie? Dobra. Mm, o nie, oni mają emotki, dobra. Tam, dawaj tam, dawaj na nową.
Ej, możemy odwiedzić tutaj.
Co?
Możemy na nową lecimy.
Nie, dawaj tam, gdzie zaznaczyłem.
Lecimy najpierw tam, gdzie zaznaczyłeś, potem lecimy tam, gdzie ja.
Dobra. Um, ale to już będzie materiał na kolejny odcinek.
Dobra. Haha! E, co? O, teraz czekajcie, bo chciałem coś... Nie, nie! Nie, już to schowałem. Ale w ogóle zobaczcie, jak to wygląda, jak ta mapa się zmienia. Porównajcie sobie mapę z pierwszego rozdziału pierwszego sezonu do mapy z y, pierwszego... Jezu, do mapy z teraz. To się to zmienia.
Rozdział czwarty sezon.
Ej, no, ja zrobiłem teraz, ja zrobię teraz zaraz takiego shortsa, że y, ro, rozdział pierwszy i sezony, jakie były mapy, jakie zmiany. A i no a no a, a i no i no i takie coś zrobię. Dobra, ja lecę na tą wieżyczkę. Dobra. Jakieś dobre bro... Do...
Ja polecę ratownik.
Mam potki. I to trzy.
Nie, ja tam nie lecę.
Nowy karabin. A nie. O, e, egzotyki wróciły.
Mam lat.
Te egzotyczne, egzotyczne, na przykład skarb egzotyczny. To jeszcze lepiej. Yy, mogę się do środka dostać? E, okej, znalazłem. A nie, dobra, da się. Co to jest za budynek? E, dobra, z, bu z buta mam nową pompę.
Agent.
A ja mam nową pompę. Kolej... <gasps> Robi wrażenie! Dobra, jest go... O Jezu. Za dużo Minecrafta, bo E Q z Minecrafta normalnie ogółem. Ehm, dobra. A, no właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Z Minecrafta też będzie. Czy ty giniesz? Ja. Dobra, idę ci pomóc. Dobra. Mam lód, idę.
Ale oni mają ma złote itemy.
Z... Ej, nie, oni cheatują. Jakim cudem niby na start gry mają złote S M? Będę im walił no scope.
A ja nie mam ajma w tej gównianej piątce tego.
Dobra, mam auto, więc jest git. Chyba cię uratuję, chyba. O ile mi nie zestrzelą auta, mnie nie zestrzelą. No to się uratuję. Oni tam są?
No, wysiadaj z auto.
Z bomby.
Auto.
Proszę. Dobrze. O, nie tu. Dobra, biorę to auto nowe. Okej, lecę. Panato, panato, panato. Eee, no, aha. No to fajna wyskocznia. Szybko, szybko, dobra. Nie, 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 nie. Dobra. Chyba cię uratuję. Dobra, ja teraz nie jestem przekonany. Ja mam w ogóle dobry lód. Dobra. Jak... Dwa kluczyki, mam dwa kluczyki. Wsi- wsiadaj do auta, wsiadaj do auta. Ej, tu są te... Ej, tu są te te nowe, widzisz? Te rury. I dawaj na rury, zobaczymy, jak one działają. O kurde! O, wzięło. Dobra, lecę. Lecę, lecę. Co jest? To jest dobre. Dobra, ja wracam. Uuu. Ym, fajnie. Ej, to jest kozackie. Gdyby... Ej, nie, serio, tak się można bawić. Ej, wsiadaj do mnie do auta, dawaj na wyskocznię. Albo nie, czekaj. Ja najpierw... Ej, jest ekskluzyw do kupienia? Aj, nie ma eks... <gasps> Miecz! No miecz to ja biorę.
No mam parę. Ej,
Karate Kuma. Poślizg amunicji? Ej, to chyba działa... Ej, poślizg amunicji to chyba działa tak, że jak się ślizgasz, to dostajesz amunicję. Ale nie, nie mogę tego wziąć, bo... Bo ja nie mogę przecież... Nadwyżka snajperek. Chyba typa mam. Lecę, bo chcę. Ej, w ogóle wiesz, że dalej są góry z lutem?
<laughs> O nie. Aaaa! Wsiadaj! Aaaa! Wsiadaj! Uciekamy! Ła! Ała! Dobra, nie, nie da się. Nie! Ja uciekam. No nie! Krzysiu! O, dobra, koniec żartu. A! A! Co to jest? Nie. Co to jest? Nie da się wygrać. Dobra. Gotowość czy do lobby? Dobra, do lobby. No! Ej, w ogóle te nowe auta są do driftów. Nie wiem po co to komu, ale fajne, można fajne triki tym robić i się też w sumie ratować. I w ogóle tym nowym... O, mamy takiego samego skina. W ogóle tym nowym e, motorem można spacją na kole jechać. Spacją na kole. Na jednym kole. Ja, dobra. E, słuchajcie, tak jak mówiłem, e, ten materiał będzie na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nagrywał DAKIX. Tak, to byłem ja. I pa i cześć! Będę was witał w kolejnym odcinku z serii Fortnite. Fortnite Battle Pass.